W dzisiejszym filmiku podsumujemy sobie najważniejsze zagadnienia związane z hydrostatyką. Zacznijmy od tego, co to w ogóle jest hydrostatyka. Więc jest to dział fizyki, który zajmuje się badaniem cieczy w stanie spoczynku. Czyli taka sytuacja, kiedy mamy jakieś naczynie, mamy do niego nalaną powiedzmy ciecz i ona się nie porusza. No, o tym będziemy właśnie mówić. I teraz właściwości cieczy, które będziemy rozpatrywać, są badane w polu grawitacyjnym, czyli musimy uwzględnić również siłę przyciągania ziemskiego, siłę ciężkości działającą na tę ciecz. I teraz co wiemy o cieczach? O cieczach wiadomo, że nie wykazują one sprężystości kształtu, czyli przyjmują kształt naczynia, w którym się znajdują. Są słabo ściśliwe, co oznacza, że jeżeli mamy wodę w naczyniu i przyłożymy tutaj na przykład jakiś tłok, chcemy tę wodę ścisnąć, no to objętość tej wody zmieni się w niewielkim stopniu, bo woda jest właśnie, ciecze są słabo ściśliwe. I teraz na skutek działania siły grawitacji ciecze wypełniają dolną część naczynia, w którym się znajdują, co jest dla nas oczywiste. Jak nalejemy wody, no to tutaj na dnie ta woda się zbierze. Jeżeli mówimy o hydrostatyce, to bardzo ważnym pojęciem, którego używamy, jest pojęcie ciśnienia. Ciśnienie jest to stosunek wartości siły nacisku F do pola powierzchni S, na którą ta siła działa. Jeżeli chcemy to zapisać znakami, to P jest równe S, F przez S, czyli stosunek siły nacisku do pola powierzchni. I teraz ważne jest to, żeby pamiętać, że siła ma być skierowana prostopadle do powierzchni, czyli jeżeli mamy jakąś powierzchnię, to siła, która działa w ten sposób, jest związana właśnie z ciśnieniem wywieranym na tę powierzchnię. Jeżeli mielibyśmy siłę, która działa pod jakimś kątem, to należy ją rozłożyć najpierw na składowe i jedynie składowa, która jest prostopadła, jest związana z ciśnieniem, które na tą powierzchnię jest wywierane. Jeżeli chodzi o jednostkę, to jednostka ciśnienia to jest 1 pascal i widzimy, że to jest 1 newton na 1 metr kwadrat. Czyli jeżeli działamy siłą o wartości 1 newtona na powierzchnię o wartości 1 metra kwadratowego, to wówczas wywieramy na tę powierzchnię ciśnienie o wartości 1 paskala. I ciśnienie może być podawane oczywiście w paskalach, ale są również inne jednostki ciśnienia, takie jak atmosfera fizyczna, która wynosi około 1000 hektopaskali, atmosfera techniczna też około 1000, 1 bar równo 1000 i jednostka PSI, czyli jednostka brytyjska związana tutaj z funtami na cal kwadratowy. Takie najczęściej spotykane jednostki to jest właśnie atmosfera fizyczna i bar, natomiast podstawowa jednostka to jest pascal.
Jeżeli mówimy o ciśnieniu, to warto się zastanowić, jak to ciśnienie jest przenoszone w ciałach stałych, w cieczach i w gazach. Jeżeli wyobrażymy sobie jakieś naczynie, do którego będziemy wkładać kolejne jakieś ciało stałe, ciecz i gaz, no to zauważymy, że jeżeli mamy ciało stałe i umieścimy je w naczyniu, no to to ciało ma pewną masę, więc wywiera pewien nacisk na podłoże, w związku z tym na to podłoże jest wywierane pewne ciśnienie. Natomiast to, co się dzieje ze ściankami, to na ścianki żadne ciśnienie nie jest wywierane. Jak to sprawdzić? Po prostu te ścianki usunąć. Jak usuniemy te ścianki, to okaże się, że z tym ciałem stałym nic się nie stanie. Ono nie może się rozleść na boki, tak, bo ma pewien swój kształt, który jest niezmienny. W takim razie, skoro tutaj i tutaj usunięcie ścianki nie spowoduje tego, że to ciało stałe się odkształci, to oznacza, że tutaj i tutaj nie działa na ścianki żadna siła. Inaczej wygląda sytuacja w przypadku cieczy. Jeżeli nalejemy ciecz do naczynia, to oczywiście ta ciecz naciska na dno, ponieważ ma pewną masę, więc tutaj jest wywierane pewne ciśnienie. Natomiast jeżeli byśmy zrobili taki eksperyment, że właśnie zabieramy te ścianki albo po prostu robimy jakąś dziurkę w ściance, no to okaże się, że woda będzie się wylewała. W takim razie oznacza to ni mniej, ni więcej tyle, że tutaj jest jakaś siła, która działa na te ścianki. Jeżeli działa siła, no to z nią jest związane jakieś ciśnienie. Podobnie ma się sytuacja w gazie, tylko gaz musimy zamknąć w jakimś naczyniu. Jeżeli mamy cząsteczki gazu, to one poruszają się ruchem chaotycznym i po prostu zderzają się ze ściankami naczynka, przez co właśnie wywierają siłę na to naczynko i z tym jest związane ciśnienie, które również rozchodzi się w całej objętości. Czyli inaczej wygląda sytuacja w ciałach stałych, które wywierają ciśnienie tylko na podłoże, natomiast tutaj na boki tego naczynka nie. Natomiast w cieczach i w gazach to ciśnienie rozchodzi się we wszystkich kierunkach. I jeżeli mówimy o cieczach, to wówczas mówimy o ciśnieniu hydrostatycznym, a ta siła, która tutaj się pojawia, mówimy o niej, że to jest siła parcia hydrostatycznego. Natomiast jeżeli mówimy o powietrzu, to mówimy o ciśnieniu atmosferycznym. Zatrzymajmy się chwilę przy tym, w jaki sposób przenosi się ciśnienie przez wodę. W jaki sposób to się dzieje. To się dzieje w ten sposób, że siła spręża się pod wpływem siły nacisku. Czyli jeżeli mamy naczynie, w nim mamy wodę, no to cząsteczki wody, które są u góry, będą naciskały na cząsteczki wody, które są położone niżej. W takim razie jest pewna siła nacisku i woda się delikatnie spręża. Przez to, że woda się spręża, no to po prostu cząsteczki zbliżają się do siebie. Jeżeli cząsteczki są zbyt blisko, no to zaczynają się wzajemnie odpychać i to odpychanie rozchodzi się we wszystkich kierunkach. W takim razie ciśnienie wywierane jest nie tylko na ścianki, ale również w każdym punkcie cieczy. Czyli jeżeli po prostu włożymy sobie jakiś przedmiot do cieczy, no to okaże się, że na każdą ściankę tutaj będzie wywierana pewna siła i będzie z nią związane ciśnienie.
I to jest bardzo ważne, że ciecz może przenosić zarówno ciśnienie, które wynika z jej własnego ciężaru i to jest właśnie ciśnienie hydrostatyczne, ale może również przenosić ciśnienie, które jest wywierane przez siłę zewnętrzną. Czyli po pierwsze jest ciśnienie z tego powodu, że po prostu jest woda i ona ma jakiś ciężar, ale po drugie, jeżeli przełożymy pewną siłę tutaj, no to ona działa na pewną powierzchnię S, w takim razie powoduje, że zmienia się ciśnienie o wartość F przez S. Powiedzmy sobie dwa słowa o ciśnieniu hydrostatycznym. Ciśnienie hydrostatyczne, tak jak wcześniej już powiedziałam, jest to ciśnienie wywierane przez ciecz z powodu jej własnego ciężaru. I jeżeli sobie narysujemy tutaj naczynie z cieczą, na przykład z wodą, i chcemy wyznaczyć ciśnienie, to ciśnienie zależy od gęstości tej cieczy, od przyspieszenia ziemskiego i od wysokości. Co to jest to H? To jest wysokość słupa cieczy. Jak to rozumieć? Jeżeli chcemy zmierzyć ciśnienie, na przykład w tym miejscu, to musimy wyznaczyć wysokość słupa cieczy. Ciśnienie jest związane z wywieraniem siły, tak? A siła, jeżeli chodzi o ciśnienie hydrostatyczne, wynika z tego, że woda ma ciężar. Czyli rozpatrujemy tę wodę, która będzie naciskała na ten punkt, czyli wysokość słupa cieczy liczymy od tutaj góry do dołu. Czyli to jest wysokość słupa cieczy H1 powiedzmy i tu jest ciśnienie P1. Czyli ciśnienie P1 to jest ρ razy G razy H1. Jeżeli zaś chcielibyśmy poznać ciśnienie na tej głębokości, no to wysokość słupa cieczy jest wtedy taka, tak? Więcej cieczy jest nad tym punktem, w związku z tym działa większa siła, więc powinno być wyższe ciśnienie. I faktycznie P2 jest równe ρ razy G razy H2. Skoro H2 jest większe od H1, no to P2 jest większe od P1. Czyli im głębiej zanurzamy dane ciało, tym wyższy słup cieczy i tym wyższe jest ciśnienie. I w tym miejscu warto zauważyć, że to ciśnienie, wartość tego ciśnienia zależy od rodzaju cieczy i od wysokości słupa cieczy. Natomiast nie zależy od kształtu naczynia, nie zależy od przekroju poprzecznego naczynia. Czyli na danym poziomie to ciśnienie będzie stałe. Czyli tutaj mamy jakąś wartość P2 w każdym miejscu. Natomiast jeżeli mówimy o gazie, jeżeli mówimy o powietrzu, to mówimy o ciśnieniu atmosferycznym. I skąd to ciśnienie się bierze? Powietrze ma stosunkowo niewielką gęstość, ale wywiera dosyć duże ciśnienie na Ziemię. Dlaczego? Ano dlatego, że tego powietrza jest dużo. Nad powierzchnią Ziemi warstwa atmosfery ma bardzo dużo kilometrów, w związku z tym wywiera bardzo duże ciśnienie, bo jest bardzo wysoki słup powietrza. A pamiętamy, że ciśnienie to jest ρ razy G razy H. Mimo że ρ, czyli gęstość powietrza jest niewielka, to ten słup, wysokość słupa tego płynu jest wysoka.
I teraz wraz ze wzrostem wysokości ciśnienie maleje. To jest logiczne, bo wysokość słupa powietrza się zmniejsza. Jak idziemy do góry, no to jest tego powietrza nad nami mniej. Ale to, co jest bardzo ważne, to to, że wraz z ciśnieniem znacząco zmienia się też gęstość powietrza. O ile w przypadku cieczy uznawaliśmy, że gęstość jest stała i nie zależała od wysokości, o tyle dla powietrza tak nie możemy zrobić. Czyli jeżeli chcielibyśmy sobie narysować wykres zależności ciśnienia od wysokości nad poziomem morza, to narysowalibyśmy taki wykres, czyli że to ciśnienie spada. Jak idziemy w górę, to ciśnienie jest coraz niższe, ale też powietrze jest coraz rzadsze, przez co możemy powiedzieć, że gęstość ρ również spada wraz z wysokością nad poziomem morza. Ale w tym miejscu chcę podkreślić, że ten wzór właśnie odnosi się ogólnie do płynów, a płynem jest zarówno ciecz, jak i gaz. W takim razie zarówno ten wzór, jak i zaraz prawa, które dotyczą płynów, będą się odnosiły nie tylko do cieczy, ale również do gazów. I właśnie wywołałam do tablicy prawa dotyczące płynów. Przejdźmy sobie do tego. Jest kilka praw właśnie zajmujących się tutaj płynami i mówiących o tym płynach. Pierwsze prawo to jest prawo Pascala i prawo Pascala mówi, że nacisk wywierany na ciecz albo gaz powoduje jednakowy wzrost ciśnienia w całej objętości cieczy albo gazu. Jak to sobie wyobrazić? Jeżeli mamy kolbę miarową i chcielibyśmy sprawdzić, tutaj powiedzmy na jakimś poziomie robimy dziurkę. No i przykładamy tu pewną siłę F, widzimy, że woda wypływa w jakiś tam sposób. Teraz jeżeli zwiększymy tę siłę, damy jakieś F2, to okazuje się, że woda będzie mocniej wypływała. I teraz w całej tej objętości ten wzrost ciśnienia będzie jednakowy. Czyli jeżeli ja napiszę, że powstało jakieś delta P, które jest związane z tym, że działa pewna siła na pewną powierzchnię S, no to w całej objętości to delta P rozchodzi się tak samo. Ale uwaga! Ciśnienie wynikające z działania siły zewnętrznej dodaje się do ciśnienia hydrostatycznego cieczy w danym jej punkcie. Dlaczego to jest ważne? To jest ważne z tego powodu, bo wcześniej mówiliśmy, że ciśnienie hydrostatyczne to jest ρ razy G razy H. Czyli na tym poziomie ciśnienie jest inne, jakieś P2, niż na tym poziomie P1, tak? Bo jest inna wysokość słupa cieczy. Natomiast jeżeli przełożymy siłę i pojawi się jakaś zmiana ciśnienia, to ta zmiana ciśnienia rozejdzie się równomiernie. Czyli do tego P2 doda się delta P i do tego P1 również doda się delta P. Czyli żeby sobie tutaj nie pomieszać, prawo Pascala nie mówi o tym, że w całej objętości na przykład takiej cieczy, że w każdym miejscu tutaj jest takie samo ciśnienie. Nie, ciśnienie jest różne. Natomiast ten dodatek ciśnienia, który wynika z działającej siły zewnętrznej, jest taki sam w każdym punkcie cieczy.
I teraz prawo Pascala jest wykorzystywane w budowie urządzeń hydraulicznych, czyli na przykład hamulców, podnośników czy prasy hydraulicznej. I te urządzenia mają za zadanie zwielokrotnienie działającej siły. I można sobie to wyobrazić w ten sposób, że jeżeli tutaj zadziałamy pewną siłą F1, niewielką, na powierzchnię S1 również niewielką, no to spowodujemy, że zmieni się ciśnienie o F1 przez S1. Z prawa Pascala wiemy, że ta zmiana ciśnienia będzie się propagowała w ośrodku w taki sposób, że to delta P będzie stałe. W szczególności w tym miejscu po prostu pojawi się delta P. No więc skoro ciśnienie jest wywierane na ten, niech to będzie jakiś tłok, no to jest tu jakaś powierzchnia S2, więc musi się pojawić pewna siła F2. No to delta P jest równe po prostu F2 przez S2. Skoro ta zmiana ciśnienia ma być równa tej zmianie ciśnienia, wiemy to z prawa Pascala, no to F1 do S1 jest równe F2 przez S2. W takim razie wiemy, jak używając niewielkiej siły otrzymać dużą siłę. Jeżeli ja użyję niewielką siłę na niewielkiej powierzchni, a potem przekażę to ciśnienie na dużą powierzchnię, to powstanie mi duża siła. Bo jeżeli S mi rośnie, no to żeby ten stosunek był stały, to F również musi rosnąć. Więc w ten sposób działają urządzenia hydrauliczne, czyli zwielokrotniamy działającą siłę, wykorzystując prawo Pascala. Kolejne prawo, które dotyczy cieczy, jest to prawo naczyń połączonych. I ono mówi, że w naczyniach połączonych i otwartych od góry ciecz dąży do wyrównania poziomu. Jeżeli sobie weźmiemy jakieś tutaj naczynie, narysujemy, tu będzie zwykła rurka, tu pochylona, tutaj jakaś wybrzuszona, a tutaj wreszcie szersza, to jeżeli nalejemy tu ciecz, to okaże się, że ta ciecz się tak rozprowadzi, że będzie tutaj pewien stały poziom. O tym mówi prawo naczyń połączonych. Ale jest jeszcze inne sformułowanie tego prawa, które powie nam troszeczkę więcej. Inne sformułowanie brzmi następująco. Warunkiem równowagi cieczy w naczyniach połączonych jest równość ciśnień mierzonych przy wspólnym dnie we wszystkich ramionach. Dlaczego to jest fajniejsze sformułowanie prawa naczyń połączonych? Bo jeżeli sobie weźmiemy przykładowo rurkę i nalejemy tutaj wodę, no to woda się rozprowadzi w ten sposób, że ta wysokość będzie równa tej wysokości. I teraz jest równość ciśnień mierzonych przy wspólnym dnie, czyli tutaj jest jakieś wspólne dno, jest pewne ciśnienie i teraz na tej wysokości będzie takie samo ciśnienie jak na tej, na tej takie samo jak na tej i tak dalej. Natomiast co się dzieje, jeżeli wlejemy dwie ciecze? Jeżeli wlejemy dwie ciecze, no to okaże się, że jedna na przykład będzie tutaj, a druga na przykład niech będzie tutaj. I okazuje się, że teraz ta wysokość, do której dana ciecz sięga, nie jest taka sama. Natomiast prawo naczyń połączonych nam mówi, że ciśnienie przy dnie jest takie samo. I teraz w momencie, dopóki mamy jedną ciecz, no to do tego poziomu, do którego jest jedna ciecz, ciśnienie będzie takie samo w obu tutaj ramionach tej rurki. Więc w szczególności w tym miejscu będzie ciśnienie P i w tym miejscu będzie ciśnienie P. Takie samo. A teraz jak liczymy ciśnienie hydrostatyczne, to jest gęstość cieczy razy przyspieszenie ziemskie razy wysokość słupa cieczy. Więc jeżeli tu mamy pewną ciecz, na przykład którą znamy i jej wysokość słupa cieczy to jest H, napiszę HZ, że to jest ciecz znana, natomiast tutaj mamy wysokość słupa cieczy nieznanej, no to jeżeli to sobie zmierzymy w wyniku pomiaru, to zauważmy, że możemy napisać, że to P jest równe gęstość tej naszej cieczy nieznanej razy przyspieszenie ziemskie razy wysokość tej nieznanej cieczy, a po drugiej stronie możemy napisać, że mamy gęstość znanej cieczy, przyspieszenie ziemskie i wysokość znanej cieczy. Prawo naczyń połączonych nam mówi, że mamy tu wstawić znak równa się. To się skraca, przyspieszenie ziemskie, i w takim razie widzimy, że mamy połączoną gęstość nieznanego ciała i wysokość tego słupa cieczy z gęstością znanego ciała, znanej cieczy i z wysokością tego słupa cieczy. To i to możemy odczytać w wyniku doświadczenia. Jak mamy znaną ciecz jedną, to to znamy i dzięki temu możemy sobie wyznaczyć gęstość nieznanej cieczy. Kolejną rzeczą, o którą chcę powiedzieć w podsumowaniu, jest pojęcie paradoksu hydrostatycznego. Paradoks hydrostatyczny jest związany z tym, że mamy różną ilość wody, a więc różny ciężar, ale przy dnie jest to samo ciśnienie. Jeżeli sobie rozpatrzymy dwa naczynia, jedno w takim kształcie i drugie w takim kształcie, i teraz założymy, że pola powierzchni są takie same, S, i wysokość słupa cieczy jest taka sama, H, to wówczas zobaczymy, że ciśnienie, które jest równe ρ G H, będzie takie samo w tym i w tym naczynku, bo mamy tę samą ciecz, jest ta sama wysokość słupa cieczy, więc jest to samo ciśnienie. Z definicji ciśnienia wiadomo, że ciśnienie to jest stosunek siły wywieranej na powierzchnię do powierzchni. W takim razie, skoro mamy tę samą powierzchnię S i jest to samo ciśnienie P, no to musi być wywierany ten sam nacisk, ta sama siła. Czyli tutaj mamy siłę F i tutaj mamy siłę F. Jeżeli sobie popatrzymy na te dwa naczynia, no to jasno widzimy, że M1 i M2 są różne, że masa cieczy, która jest zawarta w tych dwóch naczyniach, jest różna, no bo to naczynie się po prostu rozszerza, tak? Ma to samo S, więc widzimy, że tu jest jakiś naddatek tej masy w porównaniu do tego naczynia. Dlaczego zatem te dwie siły są sobie równe? Gdzie zniknęła ta masa? Gdzie zniknęła ta siła ciężkości związana z tą masą?
To wynika z tego, że jeżeli sobie rozrysujemy siłę parcia, no to w tym przypadku siła parcia jest oczywiście na spód naczynka, ale również siła parcia jest wywierana na ścianki. Z trzeciej zasady dynamiki Newtona wiadomo, że jeżeli jest siła akcji, to jest i siła reakcji. Jeżeli jest nacisk na ściankę przez cząsteczki wody, to również ścianka musi naciskać na te cząsteczki wody siłą o tej samej wartości, ale o przeciwnym zwrocie. Czyli na wodę obecną w naczyniu działa taka siła ze strony tej ścianki i taka siła ze strony tej ścianki. Te dwie siły się znoczą i mamy tylko tutaj parcie na dno i związaną z nim siłę. I ta siła nacisku jest faktycznie równa M1 razy G. Natomiast w tej sytuacji, jeżeli zastanowimy się nad siłą nacisku, no to siła nacisku jest skierowana w ten sposób, siła reakcji będzie skierowana w ten sposób. Jeżeli rozrysujemy sobie na składowe, rozłożymy tę siłę, no to owszem, jest składowa tutaj w tym kierunku, która będzie się tutaj znosić, ale jest jeszcze składowa do góry. I te składowe akurat nie będą się znosić, tylko będą się do siebie dodawać. W takim razie widzimy, że ten nacisk, który jest wywierany ze strony ścianek na wodę, w pewien sposób odciąża dno, bo tutaj pewna siła jest zwrócona do góry. I jeżeli dopiero sumujemy te siły do góry, odejmiemy od tej siły na dół, czyli od tego M2G, odejmiemy to coś, co jest związane z tymi składowymi, no to wyjdzie nam faktycznie M1 razy G, czyli nigdzie masa tutaj nie zginęła. I jest jeszcze jedno bardzo ważne prawo, które odnosi się zarówno do cieczy, jak i gazów. Jest to prawo Archimedesa. Mówi ono, że na ciało zanurzone w cieczy działa siła wyporu. Czyli jeżeli mamy tutaj ciecz, zanurzymy ciało, to prawo Archimedesa mówi, że działa siła wyporu. Ma ona kierunek pionowy, czyli taki, zwrócona jest w górę, czyli tu siła wyporu, a co do wartości jest równa ciężarowi takiej objętości cieczy, jaką to objętość ma zanurzone ciało. Czyli FW możemy napisać, że jest równe jakiemuś ciężarowi. I ten ciężar jest równy ciężarowi objętości cieczy, jaką to objętość ma zanurzone ciało. Dlaczego? Bo teraz tyle jest wody wypartej, ile tutaj objętości ciała do tej wody włożono. W związku z tym, jeżeli sobie napiszemy wzór na siłę wyporu, to ogólnie on jest równy gęstość cieczy razy przyspieszenie ziemskie razy objętość zanurzonego ciała. I jeżeli sobie uświadomimy, że tyle, ile objętości się zanurzyło, to tyle wody zostało wypartej, to wyparta woda razy gęstość da masę wypartej cieczy. A masa razy przyspieszenie to jest ciężar, więc otrzymujemy tutaj faktycznie ciężar wypartej cieczy. I na sam koniec powiedzmy sobie o warunku pływania, warunku tonięcia i warunku wynurzania ciał.
Jeżeli mamy taką sytuację, że ciało sobie pływa swobodnie, to oznacza, że działająca na nią siła grawitacji skierowana do dołu równoważy siłę wyporu. Tak? Bo jeżeli pływa, to oznacza, że ani nie unosi się do góry, ani do dołu, czyli te dwie siły muszą się równoważyć. W takim razie siła ciężkości jest równa sile wyporu. Siła ciężkości jest związana z ciałem, natomiast siła wyporu jest związana z gęstością cieczy, w której to ciało pływa. Jeżeli sobie podstawimy tutaj odpowiednie wzory, to w ostatecznym rozrachunku dojdziemy do tego, że gęstość ciała musi być równa gęstości cieczy. Z kolei jeżeli ciało tonie, to oznacza, że działająca siła grawitacji jest większa od siły wyporu. W takim razie FG jest większe od FW i jeżeli tutaj poczynimy te same przekształcenia, to wyjdzie, że gęstość ciała jest większa od gęstości cieczy. I w takim przypadku ciało tonie. I warunek wynurzania, jeżeli siła ciężkości, siła grawitacji jest mniejsza od siły wyporu, no to wówczas FG jest mniejsze od FW. Siła wypadkowa tu w takim razie będzie działała do góry i w takim razie to oznacza, że gęstość ciała jest mniejsza od gęstości cieczy. W tym miejscu warto pamiętać, że mówimy o średniej gęstości ciała, czyli jeżeli mamy tutaj na przykład stalowe pudełko, ale ono jest wypełnione powietrzem, to musimy obliczyć średnią gęstość tego ciała, bo ona nie będzie równa gęstości ani stali, ani powietrza, tylko musimy to w pewien odpowiedni sposób uśrednić. Na sam koniec chciałam jeszcze wrócić do prawa Archimedesa i powiedzieć tutaj jedną ważną rzecz, jak w tym wzorze się nie naciąć. Pamiętajmy, że jeżeli mamy taką sytuację, że ciało jest częściowo wynurzone, to to oznacza, że działająca siła ciężkości jest równa masie całego tego ciała razy przyspieszenie ziemskie, natomiast siła wyporu jest związana jedynie z objętością zanurzonej części ciała, czyli jedynie z tym fragmentem, czyli ρ razy G razy V zanurzonego ciała. Natomiast masa jest związana z całą masą całego ciała. Ok, żeby tutaj sobie nie pomieszać i zawsze pamiętać, że siła wyporu jest związana tylko z tą objętością, która jest zanurzona w cieczy albo w gazie. I to są najważniejsze informacje, które powinniście wiedzieć z działu dotyczącego hydrostatyki.